Jest środa, dwudziestego szóstego listopada, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto.
Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, przed nami wieczór z grami Lotto. Na stronie lotto kropka p l oraz w aplikacji mobilnej zagrają Państwo w gierki, czyli internetowe loterie pieniężne. Gra trwa tylko kilka minut, a wygrać można całkiem spore kwoty. pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć tysięcy, a nawet milion złotych. A dla tych z Państwa, którzy przystąpili do programu lojalnościowego Win dwa, mamy specjalny urodzinowy bonus. W dniu swoich urodzin, grając w gierkę, na przykład za złotówkę, dostają Państwo bonus. Więcej informacji na ten temat można znaleźć na stronie lotto kropka p l i w aplikacji mobilnej w zakładce Win dwa. A jutro mogą Państwo wygrać miliony w Lotto. Dzięki kumulacji szczęśliwa szóstka może być warta nawet czternaście milionów złotych. Grać można w punktach Lotto lub online na lotto kropka p l. Powodzenia! W Multi Multi mamy akcję promocyjną. Typując sześć liczb można wygrać aż o połowę więcej. Co ważne, cena zakładu się nie zmienia, a akcja potrwa do soboty. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: pięćdziesiąt cztery, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, siedemnaście, siedemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem, dwadzieścia, trzydzieści pięć, osiemnaście, dwadzieścia jeden, czternaście, siedemdziesiąt siedem, czterdzieści cztery, cztery, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt trzy, dziesięć, pięćdziesiąt. Liczba pięćdziesiąt jest plusem. W Mini Lotto padły kolejne wysokie wygrane. Wczoraj po ponad dwieście pięć tysięcy złotych sięgnęli grający w Warszawie i Łowiczu. Przypominam, że jeden zakład tej gry kosztuje tylko dwa złote. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. dziesięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, cztery, trzy. Dwa złote wystarczą, aby zagrać w kaskadę. Wygrać można aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W listopadzie odnotowaliśmy już trzy takie wygrane. Czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dwadzieścia, dziewiętnaście, jedenaście, czternaście, trzy, dziesięć, jeden, sześć, trzynaście, piętnaście, dwanaście, dziewięć. Wczoraj w Eurojackpot w Turku odnotowaliśmy wygraną czwartego stopnia wartą ponad pięćset pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Gratuluję. A skoro już jesteśmy przy Eurojackpot, to kolejne losowanie już w piątek. Tym razem do wygrania może być nawet siedemdziesiąt milionów złotych. Szczęśliwe liczby można typować samemu lub grać metodą na chybił trafił. Zachęcam do gry w punktach Lotto i na lotto kropka p l. pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat czeka na grających w ekstra pensję. Zwiększając stawkę, można wygrać znacznie więcej. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest dwa. Aby zagrać w ekstrapremię, wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu ekstrapensji. Wygrać można sto tysięcy złotych od ręki. Pora wejść do gry. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery. Kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. jeden, trzydzieści, siedem, trzydzieści jeden, dziewięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest cztery. Na lotto kropka p l można sprawdzić wyniki losowań, czy znaleźć informacje o wygranych, a także grać w gry i gierki Lotto. Przypominam, że w gierkach mogą Państwo wygrać nawet milion złotych. Na koniec chciałem zaprosić na jutrzejsze losowanie o dwudziestej drugiej, które poprowadzi Conrado Moreno. Będzie można je obejrzeć w T V P trzy oraz w internecie, na przykład na wspomnianej stronie lotto kropka p l. Dobranoc.
No to szczęśliwe liczby. Jedenaście, bo jestem z jedenastego. Pięć, bo zdałam za piątym razem. Dwadzieścia dwa. Od trzydziestu lat zawsze razem. Nasza czwórka. No i trójka moich psiaków.
Życzę szczęścia.
Szczęście już mam, ale wygrana czeka.
W życiu liczy się szczęście. Daj mu szansę i graj. Graj w punktach Lotto w aplikacji na lotto kropka p l.